Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam raz jeszcze. Moi drodzy, właśnie to zbawienie za frajer. Tutaj pan Rzyman broni się tutaj, że, Rzymie, że, pie, że trzeci rozdział listu do Koryntian mówi o zbawieniu za darmo. No i tutaj pisze, a za co? Zbawił nas z łaski przez wiarę. Z łaski znaczy za darmo, niezasłużenie, nie z uczynków. Tak, wypuścił nas z więzienia. Ale do nieba, panie Rzyman, nie wchodzi się za darmo, bo nigdzie w Piśmie Świętym nie znajdziesz wersetu. Ja już o tym pytałem wcześniej pana Rafała i, i was. Gdzie jest napisane, że wejście do nieba jest za darmo? Nigdzie. Prawda? No i tutaj Efezjan pan cytujesz, ale to, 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 nie, to nie jest ten temat, panie Rzyman. Podejrzewam, że nie umiesz czytać, Albercie, że masz takie głupie pytania. A, odpowie, a, że, a ty odpowiesz, dlaczego człowiek jest zbawiony pomimo, e, że jego dzieło spłonie? Za co został, zostanie zbawiony? Za swoje spalone dzieło? Zostały ci w ogóle resztki rozumu? A czy ty rozumiesz, Rafa, panie Rzyman, co to znaczy ponosić trud dla Chrystusa? Ten, którego dzieło spłonie, zostaje zbawiony, ale dlaczego boisz się i pomijasz jak ognia wątku, ocaleje jakby przez ogień? Czy to ocalenie jakby przez ogień świadczy o tym, panie Rzyman, że wchodzi za frajer? To przeczytajmy to sobie jeszcze raz. Ten, którego, ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. Jaka to jest szkoda? Dlaczego ma ponosić szkodę? Dlaczego ma coś szkodę ponosić? Jeżeli jest za darmo, panie Rzyman, ty rozumiesz, w co wierzysz, a co czytasz? Jeżeli jest za darmo, to święty pa- Paweł powinien tutaj napisać. Ci, którzy umarli wierząc w Chrystusa, wchodzą za frajer. Ale tak nie pisze i przeczy tutaj otwarcie twoim herezjom. To, co wierzysz i to, co czytasz, to są księżyc i, i słońce. Nie, noc i dzień, ogień i woda nie ma nic wspólnego z sobą. Bo tu jest sąd. Przede wszystkim głosicie wszemi wobec, że nie idziecie na sąd, ale tutaj piszecie o sądzie, nie? Ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. I to chcę, żebyś mi wytłumaczył. Za darmo? Nie. Sam wprawdzie ocaleje. Co to znaczy to ocalenie, jeśli nie zbawienie? Tak. To ocalenie znaczy, że będzie zbawiony, lecz tak jakby przez ogień. Dlaczego musi przejść przez ten ogień, panie Rzyman? Dlaczego jest ta szkoda? Dlaczego ma będzie ocalony, czyli zbawiony jakby przez ogień? Przecież ma przejść gładziutko za darmo, czyli przechodzę sobie tak. Za darmo? Panie Rzyman, dlaczego to dzieło jest w ogóle badane?
Nie odpowiedział pan na to pytanie. Stawiasz pan głupkowate pytania, które yy, pokazują tylko, że pan w ogóle nie rozumiesz wiary. Bo tutaj masz z uczynków. Gdzieś tam piszesz, że nie z uczynków. dwudziesty piąty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Za to, że daliście mi jeść, za to, że daliście mi pić, przyodzialiście mnie, odwiedziliście mnie w szpitalu. Wejdźcie do Królestwa Niebieskiego. A więc za uczynki. I tutaj właśnie to nasze życie miłosierdziem jest porównane do budowli. Te pytania, dlaczego człowiek jest zbawiony, pomimo że jego dzieło spłonie? Dlatego jest zbawiony, ponieważ trudził się dla Chrystusa. Może niedostatecznie, ale trudził się, a Chrystus wynagradza każdy trud poniesiony z miłości do Niego. Dlatego tutaj czyściec zjawi się jako miejsce sprawiedliwości, ale że największym atrybutem Boga jest miłość, prawda? I w stosunku do człowieka miłosierdzie, czyściec jest miłosierdziem, z którego Bóg, w którym Bóg pozwala człowiekowi oczyścić się, by sięgnąć nieba. Czyściec jest wielkim darem nieskończonej miłości Boga. Właśnie dla takich, którzy gdzieś ponieśli ten trud, ale może niedostatecznie. No nie wyszło im. Zamiast ze złota zbudowali szopę z drzewa, ale Chrystus to docenił i właśnie za to, że Chrystus docenia ten trud, mimo to, iż nie jest doskonały, to jednak nie potępia tego, który się dla niego trudzi, nawet w sposób e, na poziomie drewnianego wychodka. Ale Chrystus to docenia. Ale ty to rozumiesz? Rozumiesz słowa świętego Pawła z listu do Koryntian, które ci teraz przeczytam. Nie, ty nie rozumiesz, bo ty nie myślisz tymi kategoriami. Hmm. Wasz trud. O. Przeto bracia moi najmilsi, bądźcie, to jest piętnaście pięćdziesiąt osiem. Przeto bracia moi najmilsi, bądźcie wytrwali i niezachwiani, zajęci zawsze ofiarnie dziełem pańskim, pamiętając, że trud wasz nie pozostanie daremny w Panu.
Ale ty nie myślisz takimi kategoriami, nie? Bo trud to, to jest y, dla tych, co są pod zakonem, nie? Ty jesteś słodko pierdzący, nic nie robiący. Dlatego jesteś ślepy. A święty Paweł mówi, trud nie pozostanie daremny w Panu. Nie pozostanie daremny. Bóg odpłaci każdemu proporcjonalnie do tego, co zrobił. Ktoś wybudował mu komnatę ze złota i wchodzi. Ktoś wybudował coś gorszego, wychodek też ocaleje, ale e, przez ogień, czyli przechodzi przez czyściec. Czy to ocalenie, panie Rzyman, to jest zbawienie za frajer, to ocalenie przez ogień? Poza tym zobacz. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Tak? Czyli mamy fundament, wiarę, tak? Chrystusa. I tak jak ktoś na tym fundamencie buduje ze złota. Panie Rzyman, dlaczego trzeba budować? Za darmo ma być. Budowanie nie jest za darmo, budowanie jest zaangażowaniem się, tak? No, powtarzam to jeszcze raz, ale ty tego nie, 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 nie potrafisz się do tego odnieść, bo to cię przerasta, to cię miażdży. Budowanie nie jest za darmo, że ja sobie uwierzyłem i już jestem zbawiony. Nie, uwierzyłeś, to teraz zakasuj rękawy i buduj. Tak? Ze złota, ze srebra, z drogich kamieni, z drzewa, z trawy lub ze słomy. trzynaście. Tak też jawne się stanie dzieło każdego. Odsłoni je dzień pański, okaże się bowiem w ogniu, który je wypróbuje, jakie jest. Tak? A więc jest dzień sądu, który będzie dzień próby ostatecznej. Oczywiście są zbawieni, tak? Ci, którzy tam różnie budowali. Ale jest też czyściec, oczyszczenie przez ogień. Będziemy sądzeni z miłości, z tego, jak żyliśmy miłosierdziem, z tego, jak wybaczaliśmy, z tego, jak służyliśmy Chrystusowi, a służyć Chrystusowi to znaczy służyć bliźnim.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. I właśnie za to, co mnieście uczynili w bliźnich, za to pójdziecie do nieba. Daliście mi jeść, daliście mi pić, daliście mi ubrania. A nie, że o, uwierzyliście, wchodzicie za frajer. Nie. Nigdzie nie ma o wejściu do nieba za darmo. Zawsze jest zapłata albo nagroda, a na jedno i na drugie trzeba sobie zachorować. Panie Rzyman, pokaż mi werset, gdzie do, do nieba się wchodzi za darmo. Bo tutaj nie ma o darmowym wejściu. Tu jest zabudowla. Pozdrawiam.